Ka-Lia Schleich. No więc dzisiaj trochę niestety bez Julii, ponieważ już e, niestety wyjechałam od Julii. I takie teraz info ode mnie. E, w niedzielę wieczorem jadę do Grecji na trzy tygodnie i mnie nie będzie. Więc takie, no teraz sobie lecą zdjęcia z sesji i chciałabym tam zrobić sesję zdjęciową Schleichów, ponieważ to jest bardzo ładnie, jak mówiła moja mama. E, dlatego teraz w tym filmiku poproszę Was o to, żebyście mi pomogli wybrać. No i teraz ze zdjęcia, które właśnie się ukaże. Pyk! Z tego zdjęcia musicie mi podać numerki dziesięciu dwunastu koni, bo tyle mogę wziąć, inaczej będzie za dużo, e, które powinnam wziąć na tą sesję. No i teraz puszczę jakąś muzyczkę, już nie będę zanudzać.